Tutaj można dotykać eksponatów, słuchać i napatrzeć się do woli. Na tej wystawie są zwierzęta, drzewa i rośliny. A wszystko w maleńkiej sali gimnastycznej Publicznej Szkoły Podstawowej w Trzcince, w gminie Brąszewice, w powiecie sieradzkim. Choć szkoła znajduje się niemal na skraju lasu, nie zobaczy się w nim tego, co na wystawie zatytułowanej Piękna Polska – nasze dziedzictwo.
Myślę, że te gatunki, które są, to nie spotkamy tu u nas w lesie, bo nasz las jest no, mały tu akurat. Tam dalej może jakieś niektóre z tych, ale myślę, że na przykład tego głuszca nie znajdziemy tu nigdzie. I to jest bardzo ważne, że tu zobaczymy go.
Zwłaszcza że głuszce wyginęły w Polsce Środkowej już w połowie ubiegłego wieku. Niedźwiedzi nie ma od ponad dwustu lat, a wędrujący łoś bywa sensacją. I dlatego ta wystawa jest tak ważna.
No myślę, że no, nas czegoś nauczyła, mogliśmy coś więcej zobaczyć.
A przede wszystkim co zobaczyć?
No, rzeczy, których nie możemy u nas w lesie zobaczyć.
Co takiego ciekawego na tej wystawie spotykasz ty?
Zwierzęta. No, na przykład niedźwiedzia, łosia, jelenia.
Dzieciakom się bardzo podoba, szczególnie tym najmłodszym, kiedy pierwszy raz widzą niedźwiedzia na przykład albo inne zwierzęta leśne.
Wystawę zorganizowano przy okazji gminnego konkursu przyrodniczego dzięki ogromnej pomocy pracowników Nadleśnictwa Złoczew.
Pomysł tej wystawy zrodził się e, tak naprawdę podczas przygotowań do organizacji tego konkursu. A celem konkursu było e, rozbudzenie zainteresowań dzieci i młodzieży e, przyrodą, pięknem krajobrazów, e, jak również popularyzacja wiedzy ekologicznej.
Cel został osiągnięty. Wystawę oglądają nie tylko uczniowie szkoły, ale także mieszkańcy gminy Brąszewice. I tak będzie jeszcze przez blisko dwa tygodnie.